Cześć, witajcie w kolejnym długo oczekiwanym odcinku naszego podcastu.
Nierozłączne.
Zapraszamy do słuchania. Dzisiaj porozmawiamy o...
<laughs> O tym, jak się czujemy z tym, ile mamy lat.
Tak, ten odcinek nagrywamy po raz drugi, ale podejście do niego robimy od lipca, a jest październik, więc minęło trochę czasu. I ja chciałam nagrać ten odcinek właśnie jak jechałyśmy na twoje urodziny. Właśnie z taką myślą, żeby pogadać o tym, jak się czujesz z tym, że masz 34 lata. Ja mam 33. I też było tak, pamiętam, że w okolicy tych twoich urodzin ktoś do mnie napisał, być może dlatego, że ja miałam wcześniej swoje urodziny, bo ja mam urodziny w czerwcu, o tym, że jakaś dziewczyna, że niedługo kończy 30 lat i że w ogóle jest taka przerażona tym i że to jest takie straszne. I pamiętam, że mnie to w sumie, i że ona w ogóle płacze i że coś tam. I że mnie to jakoś zdziwiło, że aż tak to na kogoś działa. No i właśnie wtedy pomyślałam, że zapytam ciebie, jak ty się czujesz z tym, ile masz lat.
Dobrze się czuję.
To dziękujemy, to cześć, pa.
I <laughs> no ale naprawdę tak jest. W sensie, wiesz, że mi te liczby nic nie robią. To nie jest tak, że jak sobie myślę, że teraz 34, ale zaraz będzie grudzień, Sylwester, Nowy Rok, więc już będę rocznikowo miała 35, to że to coś znaczy złego, życie mi ucieka. Ja jestem bardzo okej z tym, ile mam lat. Na pewno jestem z tym bardziej okej niż kiedyś. Czyli pamiętam,
A czemu kiedyś nie byłaś okej z tym, ile miałaś lat?
bo miałam takie poczucie, że mam ileś lat i że w tym wieku powinnam już mieć odhaczone jakieś punkty, których nie miałam odhaczonych.
Jakie punkty?
No wiesz, no mąż, dzieci, nie wiem, jakaś tam kariera, coś tam, coś tam, coś tam, nie?
Mhm. A pamiętasz jakieś takie urodziny, które były dla ciebie trudne? Właśnie chodzi mi o...
24, ale one też były przełomowe bardzo. Tak, one były dla mnie bardzo trudne.
Bo?
Bo właśnie się zbliżała ta, wiesz, okrągła liczba i ćwierćwiecze. No nie, no ale to jest jakieś, tak to brzmi poważnie, ćwierćwiecze.
Mhm.
Więc to były ostatnie urodziny przed tym. Ja byłam wtedy no, w żadnej relacji, byłam nieszczęśliwie zakochana. Miałam już wtedy skończone studia, czy nie? Możliwe, no ale to nie ma znaczenia. Ale nie miałam pracy wymarzonej na bank wtedy jeszcze, bo to chyba były urodziny przed tym, jak w ogóle zaczęłam pracować już w miejscu, które powiedzmy, że zbliżało mnie do tego, żebym miała taką pracę, jaką chcę.
Byłam bardzo zagubiona sama w sobie i tak, no to były bardzo trudne urodziny, choć równocześnie były jakoś tam piękne. No twoje życzenia dużo mi wtedy pokazały. Ja to często powtarzam, że ty mi wtedy życzyłaś, żebym przestała myśleć, że coś nie jest dla mnie, bo wszystko jest dla mnie. I ja słysząc te słowa się poryczałam, więc to trafiało totalnie w moje serce. Nie?
Mhm.
Tak w punkt, że ja nie wierzę w to, że coś mogę i że ja mogę chcieć.
Mhm.
I te urodziny na pewno były trudne. Potem już było tylko lepiej. Tylko potem też poszłam na terapię.
Czyli od 10 lat z górki.
Tak, znaczy, <laughs> wiesz, bywa trudno i to jest praca nad sobą, ale rzeczywiście ja potem poszłam na terapię. Ja potem zaczęłam też robić różne rzeczy, które lubię robić. Zaczęłam nad sobą bardzo poważnie pracować. Zaczęłam się z sobą zaprzyjaźniać i wiele, wiele, wiele innych rzeczy. Niektóre te procesy trwają do dzisiaj.
Mhm. Czyli nie widzisz żadnych minusów tego, że masz 34 lata.
Jeśli to pewnie jakoś tam jeden, no ale to jest minus biologiczny.
No jaki? No.
<laughs> Czyli jeśli mam w sobie pragnienie bycia mamą, to siłą rzeczy, patrząc na to, ile mam lat, powstaje pytanie, czy to się kiedyś wydarzy.
No ale to pytanie się zawsze, nawet jak masz 24 lata, to jest pytanie, czy to się kiedyś wydarzy.
To jest minus, tylko wiesz, no tak, no ale wtedy jeszcze masz jakieś takie myśli, że masz dużo czasu, a im jesteś starsza, tym bardziej wiesz, że tego czasu masz mniej. Wciąż ja mogłabym być w związku, mieć męża i nie wiem, z różnych powodów nie móc mieć dzieci, tak? Wtedy pewnie bym chciała adoptować, znaczy w ogóle bym chciała. Nawet jakbym mogła. Nieważne. Chodzi mi o to, że jeśli myślę o wieku...
To adoptuj.
Nie. Jeśli myślę o moim wieku teraz i o minusach, to to, co jest rzeczywiście zatrzymujące i co czasami mnie konfrontuje, to jest to ta kwestia biologiczna na pewno.
Mhm.
Bo wiesz, to jeszcze nie jest taki wiek, w którym ja czuję, że ojeju, trudno mi się ruszać.
No, bo czekaj, czekaj, biologiczna nie, no, bo to tak brzmi trochę jakoś biologiczna, no. Chodzi ci bardzo konkretnie o to, że z każdym rokiem szansa na zostanie matką się zmniejsza.
Tak.
Bo to jakby to konkretnie chodzi o tę kwestię, czyli o kwestię rodzicielstwa.
No i to jest... Tak. Tak. No ale przecież ja to powiedziałam.
Mhm. No tak, ale potem, że kwestia biologiczna jakby, no nie, no bo to jest takie trochę niekonkretne, w sensie takim, że chodzi o tę jedną kwestię, bo kwestie biologiczne mogą różnych rzeczy dotyczyć, wiesz, biologicznie też ci się skóra starzeje na przykład, nie?
No.
Ale jakby nie to jest twój problem, tylko
Nie, ja kocham moje zmarszczki, kocham moje siwe włosy. Jestem z tym totalnie okej. To mi na razie nic nie robi. To się pewnie kiedyś zmieni, natomiast na razie absolutnie nic mi to nie robi.
ja rozumiem, no, chodzi mi po prostu o to, że tu chodzi o tę konkretną kwestię. A czujesz się trochę na przykład rozliczana bardziej ze swojego wieku przez to, że jesteś kobietą?
Ale rozliczane w jakim sensie?
No właśnie, że na przykład, że masz takie poczucie, że mężczyznę w twoim wieku mniej by na przykład, wiesz, albo jeszcze trochę z innej strony. Czy czujesz, że to, ile masz lat właśnie w kontekście tego, że jesteś niezamężna i bezdzietna, że to jakby w ludziach coś triggeruje?
No w niektórych na pewno. Tak, ale mi to nic nie robi, no bo to nie jest o mnie.
Mhm.
Więc jasne, tak, to potrafi wzbudzać komentarze, pytania, tak.
Mhm.
I z pewnością jest tak, że wiesz, czas mężczyzn i czas kobiet, to nawet filozofia o tym mówi, wygląda trochę inaczej.
Mhm.
Głównie ze względu na rodzicielstwo. I siłą rzeczy w nas jest no, tego czasu trochę mniej.
To jest o tyle ciekawe, że żyjemy dłużej, prawda?
Tak, tak.
Więc to jest w ogóle, to jest dosyć takie typu why?
To jest fascynujące. No, ale jest to fascynujące. Tak.
Bo tak na logikę to powinno być inaczej, nie? Skoro dłużej żyjemy, no to powinnyśmy dłużej móc zostać matkami. A tak nie jest.
Tak. Także jeśli mnie pytasz o jakieś minusy, to jest taki znak zapytania duży we mnie.
Mhm.
I jestem pewna, że on by był niezależnie od wieku też.
No ale po prostu
Zakładając, że byłabym sama, tak?
nie rozumiem.
<laughs>
A jak to niezależnie od wieku? No on jest właśnie zależny od wieku, bo wie, że ten czas ci się kończy na pewne rzeczy.
No tak, ale jak miałam te 20 parę lat, to też to miałam już w sobie, nie?
No tak, tylko wtedy, no tak, no to ale wtedy masz takie poczucie, okej, mam jeszcze dużo czasu.
To
A teraz jakby po prostu czujesz, że to jest taka kwestia, że wiesz, że to jest taka furtka, która się zamknie
i już nie wróci, tak, że to jest nieodwracalne, no.
kiedyś i że ten moment się zbliża, oczywiście bez przesady jeszcze, natomiast no jakby gdzieś tam powoli majaczy na horyzoncie, może tak.
Mhm.
Bardzo powoli, ale jednak.
No, coraz bardziej realnie jednak bym to tak nazwała.
Mm, no tak.
W sensie ja się z tym konfrontuję bardzo realnie, czyli tak jak jeszcze ileś lat temu nie potrzebowałam sobie wyobrażać, jak będzie wyglądało moje życie, jeśli będę sama, tak teraz zaczynam te myśli do siebie dopuszczać i sobie wyobrażać.
Mhm, mhm, mhm. I jak się z tym czujesz?
Różnie bardzo, bo to bardzo różnie. Rzeczy są dni, że jestem z tym okej i jest dużo pokoju i fajnie i wiem, że będę szczęśliwa.
Mhm.
A są takie dni, że jest mi bardzo trudno i smutno i że trzeba jakąś stratę ewentualną opłakać albo się z nią spotkać.
Także tu nie ma jednego schematu.
Dobra, a powiedz mi,
Ale poczekaj, bo ja potrzebuję się upewnić. To jest tak, że ty mnie pytasz i ty nic nie mówisz? <laughs> Czy jednak tu jestem w stanie...
no ty mi nie zadajesz pytań, no.
Bo to ja jestem bardzo...
No a słuchaj, no to się przebij, no. Wiesz, to jakby tutaj to nie moja wina, że ty nie zadajesz pytań, tylko jak gwiazda odpowiadasz.
<laughs> Tak to widzisz.
A be, be, be.
Ojej.
Ojej.
Ej, no bo ja nie chcę, żeby to tak wyglądało.
No to coś zrób, żeby tak nie wyglądało.
Dlatego się pytam, czy możemy jednak zrobić tu wzajemność. I czy chciałabyś powiedzieć, jak ty się czujesz?
Ale no,
Jesteś rok młodsza.
ale czemu ten ton?
No bo mnie to przejęło.
Ale co?
Że mówisz, że jak gwiazda i że...
No bo tak jest w naszym podcaście, ale to jest kwestia tego, że ty nie masz takiej inicjatywy, jak ja mam do zadawania pytań. Ty zazwyczaj odpowiadasz. Ciebie pytają, a ty głosisz, perorujesz, moralizujesz.
Hej.
Hej!
Nie, ja tu mówię...
Ola, jesteś niemiła! <laughs> To się wytnie.
Co będziesz sama w tym programie to wycinać, naprawdę już ci gratuluję.
Dobrze.
Jestem ciekawa twojego zdania. Jest mi rzeczywiście trudno się przebić, bo wygląda to tak, że ja kończę odpowiedź na pytanie, a ty mi zadajesz kolejne, co jest absolutnie wspaniałe. Natomiast ja wtedy nie zdążam zadać ci pytania, jak ty masz, <laughs> więc możesz mi opowiedzieć, proszę, jak ty masz.
Się orientuj. Mogę. Mogę, mogę.
Dziękuję.
Wiesz co? Generalnie... Ale że co? <laughs>
<laughs>
Ale jak ja mam...
Dobrze, zacznijmy od najprostszego pytania.
A możesz... No?
Olu.
Pytaj, Agato.
<laughs> Nie lubię w wołaczu. Olu.
No to sama powiedziałaś tak do mnie, no.
No ale to ja nie wiem, czy ty nie lubisz w wołaczu. Ja nie lubię.
Jezu. Pytaj i powiedz, no.
Świetnie. Czy chcesz opowiedzieć, jak ty się masz z tym, że masz 33 lata?
Wiesz co, ja mam się z tym spoko. Znaczy, no generalnie myślę, że ta kwestia tego właśnie tykającego zegara biologicznego jest... No bo wiadomo, że to jest... Ja o tym nie chcę dużo mówić, dlatego że to są bardzo prywatne sprawy moje, ale na pewno jest tak, że rzeczywiście no to jest coś, z czym się gdzieś tam trzeba konfrontować i coś, co po prostu jest. Jakkolwiek byśmy chciały to wypierać, być może, czy chcieli, bo to nie tylko kobiet jednak dotyczy, no to po prostu jest tak, że pewne decyzje można podjąć w życiu do pewnego momentu. Ale zresztą nie zawsze to są nasze decyzje, no jakby to jest skomplikowana, tak, kwestia. Więc na pewno i rzeczywiście jest tak, że to, co mnie bardzo tak fascynuje, to to, że ja bardzo długo w moim życiu miałam takie poczucie, że ja jakby w ogóle jestem totalnie za młoda na to, żeby być matką, ale tak w ogóle jakby no to, wiesz, ciało dziewczynki tak naprawdę no często jest biologicznie do tego zdolne jeszcze w momencie, w którym no jakby w ogóle jesteśmy dziećmi tak naprawdę, nie? A więc to też jest w ogóle dosyć takie specyficzne, nie? W sensie to jest, nie wiem jak ty miałaś, ale dla mnie to było mega dziwne. W sensie takie, że tak, co tu się od Janie Pawla? Jakby wiesz, i w ogóle takie miałam, po co? Jakby ludzie, ja idę teraz na biologię, jakby czemu tu coś się dzieje, nie? Czemu, wiesz? Więc jakby, że jakby mam trochę takie poczucie, że ta biologia nie do końca dzisiaj współgra z, już rozmawiałam z tobą o tym kiedyś, z tym, jak dzisiaj społecznie funkcjonujemy, bo rzeczywiście no, jesteśmy płodne bardzo wcześnie, kiedy nie powinnyśmy być matkami po prostu. A myślę, że jest tak, że właśnie wiele z nas, kiedy ma taką gotowość z różnych powodów i dojrzałość emocjonalną i właśnie jakąś taką wiesz, życiowo się ogarniamy i to wcale nie chodzi o jakiś taki, wiesz, bo zaraz oczywiście ktoś się włączy i odpali, że no tak, bo najpierw robisz karierę i zarabiasz pieniądze, a potem, a to w ogóle nie o to mi chodzi, tylko chodzi mi o tak naprawdę jakieś takie swoje ugruntowanie siebie w świecie, w sobie, że ty wiesz, kim jesteś, ty sobie trochę ułożysz pewne rzeczy i czujesz, że okej, to chyba jestem właśnie w takim momencie, że mogę świadomie jakby być dla kogoś, być dla kogoś bezpieczeństwem, być dla kogoś wsparciem, być dla kogoś domem i tak dalej. I się okazuje, że o, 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 proszę pani, ale tu już zaraz pociąg odjedzie. I szczerze mówiąc, no to mam w ogóle coś, znaczy to oczywiście mogę się buntować, to nikomu nic nie da, natomiast mam na to taki lekki bunt, że myślę sobie, że to nie, jakby, że gdzieś nam się ten czas rozjechał, wiesz, kiedyś ludzie żyli dużo krócej, a gdzieś ta biologia się nie zmieniła, tak? Ona gdzieś funkcjonuje dokładnie tak samo jak 1000 lat temu. A jednak zupełnie jest inny ten czas życia w dzisiejszym społeczeństwie. To była taka dygresja, ale no więc jakby tak, to jest temat, który ja też rozumiem. Natomiast poza tym tematem czuję się świetnie. <laughs>
Patrz, to mamy bardzo podobnie.
Tak, tak. Myślę, że no tak, już zresztą o tym rozmawialiśmy, bo nagrywamy ten odcinek drugi raz, bo wtedy nagrałyśmy go bez wizji i stwierdziliśmy, że jednak jesteśmy zbyt ładne, żebyście mieli nas nie oglądać. <laughs>
Tak, ja właśnie dokładnie tak stwierdziłam.
Nie, no dobrze, nieważne.
Dobra, a są jeszcze jakieś, nie wiem, kwestie, sprawy, które powodują, że jest ci dobrze teraz? Bo tak, jeśli dobrze cię rozumiem, to jest tak, że obie uważamy, że to jest super, że mamy tyle lat, ile mamy, że jest jeden wątek dyskusyjny, konfrontujący, a ja bym chciała tak szeroko usłyszeć, co sprawia, że jesteśmy w dobrym miejscu. Że czemu tak jest, czemu ty tak masz, czemu tak się czujesz?
Mhm. Na pewno jest tak, że dla mnie te tak zwane moje lata 20, bo już o tym, co było wcześniej, to nawet nie ma co mówić, to był czas bardzo dużej takiej szamotaniny, powiedziałabym. W każdej kwestii. I w takiej kwestii w ogóle, wiesz, czy tu studia, a może powinnam to, a może powinnam tam próbować, a może tam, jakby takie decyzje różne. <clears throat> Dosyć, no które są trudne, myślę, i zwłaszcza jeżeli ktoś się bardzo przejmuje wszystkim, tak jak ja, czy ty też, różnymi rzeczami się przejmujemy, ale generalnie się przejmujemy. Zwłaszcza wtedy się przejmowałyśmy, <laughs> teraz właśnie, więc teraz już trochę mniej. Na pewno też dla mnie było bardzo trudne to, co zresztą myślę, że mamy tutaj podobne doświadczenia, no, że nie pochodzimy z jakichś zamożnych domów, <laughs> delikatnie rzecz ujmując, więc to też były takie lata bardzo dużego straglowania, jeśli chodzi o przetrwanie finansowe po prostu, nie? Czyli i szukanie pracy, i różne prace, i często prace, których się, nie wiem, no nie lubi za bardzo, albo na przykład ja pracowałam przez długi czas zdecydowanie ponad moje siły, w sensie ilości, i też było mi bardzo trudno odpuścić, bo miałam poczucie, że muszę każde 10 złotych po prostu zarobić, które mogę. Więc na przykład bardzo dobrze pamiętam, i to nie było tak dawno temu, jak wracałam do domu po dniu pracy, który trwał 12 godzin i po prostu ryczałam ze zmęczenia, nie? I z takiej właśnie też frustracji i tak dalej. Więc też właśnie jakby po prostu myślę, że jesteśmy, ale no niech będzie, że mówię za siebie, jestem na takim etapie, że parę tych spraw jest tak stabilnie ustawionych. To też nie jest tak, że nagle nie wiadomo co i jakby tu jest wciąż duże pole do rozwoju. Natomiast, że już nie ma takiego szarpania się właśnie w tych wszystkich kwestiach jak wtedy. Na pewno też to, że ja zrobiłam terapię. Ja zaczęłam terapię, jak miałam 28 lat akurat, więc też w ogóle dosyć późno, ale tak naprawdę też myślę, że wcześniej po prostu poza wszystkim nie było mnie na co stać.
I na pewno też jest tak, że jestem na przykład, że dzięki temu, nie wiem, że popracowałam nad swoimi lękami, no to po prostu lepiej mi się żyje, bo na przykład ten lęk tak nie determinuje mnie i mojego przeżywania różnych rzeczy, jak było wcześniej, więc to jest też ogromna zmiana. Taka umownie po 30, no to jakby wiesz. I ja też w ogóle mam takie poczucie, że w pewnym momencie, i właśnie u mnie to było tak w okolicach 30, oczywiście to nie jest magiczny dzień, że wszystko się zmienia, ale takie trochę stwierdzenie z jednej strony, że mam w nosie, co kto myśli i jakby robię swoje i się nie oglądam. Ja zawsze byłam dosyć taką osobą, się mówi chyba wewnątrz sterowną, czyli że ja byłam bardzo taka zawsze w swoim zdaniu i w swojej opinii osadzona jakby. Nie jestem osobą bardzo jakoś zbyt podatną na nią wpływ, natomiast wciąż jednak takie właśnie, a może głupio, a może pomyślą, że ja nie umiem. Na przykład w tej kwestii takiego przekonania o swojej wartości jako właśnie, nie wiem, specjalistce od czegoś albo osobie, która, nie wiem, posiada jakiś talent, jakąś wiedzę, jakieś tam umiejętności. Tutaj bardzo długo miałam takie poczucie, że nie, a może ja się nie nadaję, a może coś. I że w okolicach tej 30 miałam też takie, kurczę, w ogóle mnie to nie obchodzi. Jakby... I oczywiście to nie znaczy, że teraz już nigdy nie mam wątpliwości i nie mam myśli, że a może to, ale też mam... Bo myślę, że trochę to dlatego było, znaczy dlatego się to zbiega z tą 30, że rzeczywiście orientujesz się tak bardzo dobitnie, że ten czas naprawdę leci. I że to nie jest tak, że możesz czekać teraz, jeżeli chcesz coś zrobić, naprawdę ci na czymś zależy, naprawdę o czymś marzysz, naprawdę chcesz, żeby twoje życie wyglądało w taki, a nie inny sposób, to nie bardzo jest czas na to, żeby się czaić i się zastanowić, bo może ja się nie nadaję. No to się zacznij nadawać, albo to uwierz, że się nadajesz, bo jakby może nie być lepiej. W sensie jakby wiesz, to jest taki skrót myślowy.
Dziękuję.
No nie, no ale wiesz, o co mi chodzi trochę, no, że jakby
Ja wiem, o co ci chodzi, ale zabrzmiało to dosyć dyskusyjnie.
no Jezus, wszystko może brzmieć dyskusyjnie, no jakby wiadomo, ja mówię o swoim doświadczeniu. I wiadomo, no każdy ma inaczej, tak? Ale chodzi mi o to, że ja zdecydowanie widzę, że przestałam się tak jakby czaić w różnych kwestiach, tylko stwierdziłam, dobra, robię to i do widzenia.
Mhm. Tak, ja jak cię tak słyszę, to mam wrażenie, że mówisz o dużym polu sprawczości, które się wydarzyło w twoim życiu mniej więcej na przełomie, nie wiem, tam lat 30. I chyba mam podobnie, że mi na pewno pomogła terapia w układaniu sobie w głowie i w sercu różnych rzeczy. Na pewno to mi przyniosło wiele wolności, odwagi, gotowości do próbowania, popełniania błędów. Wiesz, że kiedyś wielu rzeczy mogłam nie robić, no bo się boję, że się nie uda. I dzisiaj wciąż się łapię na tym mechanizmie, ale już mam narzędzia, żeby ewentualnie ten mechanizm obejść, a wtedy byłam wobec niego bezradna. I że ta sprawczość, którą się zdobywa na tym etapie życia, daje dużo.
Mhm. Plus, wiesz, rzeczywiście ja myślę, że te lata 30., zresztą często tak się o nich też mówi, to nie będzie jakieś moje wielkie odkrycie, że to jest taki fajny moment, bo właśnie trochę już się człowiek w tym życiu osadził dorosłym. Właśnie oczywiście nie każdy i też nie chcę, żeby ktoś, kto jest w innym momencie, się jakoś poczuł źle, bo nie o to chodzi, no ale jakby statystycznie, nie wiem, masz pewnie jakąś tam pracę lepszą niż 10 lat wcześniej. Oczywiście no są wyjątki, tak, ale że nie wiem, masz jakieś grono bliskich przyjaciół już takich sprawdzonych, te relacje są stabilne. Jak jesteś w związku stabilnym, no to już w ogóle super. Nie zawsze, nie każdy, tak? Natomiast chodzi o to, że jest jakaś taka stabilizacja, też właśnie na przykład jakiś komfort finansowy powiedzmy, a przynajmniej brak dyskomfortu <laughs> finansowego, a z drugiej strony na przykład jest się w pełni jakby sił, zdrowia, tak, bo jakby na przykład nie wiem jak ty masz, ale ja nie odczuwam fizycznie w sumie żadnej zmiany na ten moment między mną dzisiaj a mną 10 lat temu.
Mhm. Ja też nie. Jeśli to na plus, bo bardziej się czuję w moim ciele, wobec czego mogę bardziej jakoś tam.
Znaczy ja na przykład, wiesz, nie wiem, widzę powiedzmy, że nie wiem, wyglądam odrobinę inaczej, nie wiem, widzę jakąś tam różnicę trochę, nie wiem, może w mojej skórze czy coś, no nie jest jakaś duża różnica, tak? No jakby, ale nie o tym mówię teraz, nie chodzi mi o sam wygląd, tylko o takie poczucie bycia zdrową, bycia silną, no to rzeczywiście u mnie nie dostrzegam różnicy żadnej. A te wszystkie zewnętrzne okoliczności, ale też to, co gdzieś tam mam w głowie w sensie psychoemocjonalnym, są zdecydowanie lepsze niż 10 lat temu, więc jakby ja się czuję na pewno lepiej. I też myślę sobie, że to jest to już taki może trochę taka wisienka na torcie, ale ja bardzo lubię to, że jesteśmy w takim momencie życia, no, że możemy sobie pozwolić na jakieś takie wiesz, coś miłego po prostu, nie? W sensie, no to jest kwestia kasy, ale nie tylko.
Mhm. Nie tylko, nie, to jest szersze, zdecydowanie szersze.
Ale wiesz, na przykład ostatnio miałam taką sytuację, że z moimi przyjaciółkami, które znasz, kupiłyśmy sobie dosyć spontanicznie bilety do Londynu samolotowe, żeby odwiedzić jedną z naszych przyjaciółek też. I to nie były drogie bilety, jakoś, nie, jakby znalazłyśmy też takie, wiadomo, dobra cena i tak dalej, ale wciąż zrobiłyśmy to na zasadzie, że rano gadamy, słuchajcie, a może byśmy poleciały. Ja mówię, och, tak marzyłby mi się Londyn taki już zimowo-świąteczny. Dobra, zróbmy to. I pomyślałam sobie, kurczę, jeszcze kilka lat temu to nie byłoby możliwe, bo każda z nas właśnie tu musiała odkładać, ciułać, miała jakieś takie zobowiązania albo jakieś takie, a że jesteśmy właśnie w takim momencie życia, że możemy coś takiego zrobić. I że to jest jakaś taka wolność, która jest bardzo przyjemna.
Mhm. Tak, ja bym to podsumowała w taki sposób, że ten czas, który teraz przeżywam, jest dla mnie czasem wielu możliwości, żeby cieszyć się życiem.
Mhm, na pewno.
A wcześniejsze lata były dla mnie czasem przetrwania, walki o to, żeby w ogóle przeżyć i bardzo dużego zmagania, cierpienia też.
Mhm.
I to nie chodzi o to, że teraz nie ma żadnych trudów, tak? Tylko że ja mam po prostu wrażenie, że to jest moment, kiedy mogę zaczynać oddychać pełną piersią w takiej wdzięczności też do miejsca, w którym żyję, do możliwości, które mam, do relacji.
Nie, no wiadomo, to...
Wiesz, że ja mogę się zachwycać, <laughs> że tak powiem.
Mhm. A powiedz mi jeszcze, jakby ktoś ci właśnie powiedział, że tak strasznie się boi tego, że kończy 30 lat, to co byś powiedziała?
Że o czym to jest, ja bym zapytała, wiesz, czyli boisz się, <laughs> to po co pytasz,
Stwierdziłam. O czym to jest?
że czego się boisz? No bo coś jest pod tym strachem, wiesz, strach chce nas przed czymś ochronić i mówi nam o czymś ważnym w nas, a więc ja bym zapytała, że boisz się, że co? Że co stracisz?
Mhm. Znaczy, wiesz, ja generalnie myślę, że tak bardzo ogólnie to, że mamy problem z urodzinami, na przykład niektórzy.
Że...
Ja na przykład miałam największy z 29. Rzeczywiście 30 były dla mnie całkiem okej. A no nie, w ogóle miałam fajny bardzo dzień i tak dalej. A te 29 były dosyć trudne i to były też bardzo, ja doskonale wiem, że to były konkretne, trudne rzeczy w moim życiu, jakieś niezałatwione sprawy, nie na wszystko też miałam wpływ. I po prostu te 29 właśnie takie poczucie, że zaraz, że to są ostatnie z tą dwójką z przodu, a tu są takie rzeczy jeszcze po prostu, które ja tak bardzo chciałam, żeby były inaczej, że to było dla mnie trudne.
Mhm.
Więc jakby, i ponieważ na przykład właśnie jak miałam te 30 urodziny, to już tam trochę było bardziej poukładane to i tamto, to było mi dużo lżej. Natomiast myślę, że no po prostu generalnie to jest no przemijanie, nie? I to jakby wiadomo, że <clears throat> każde kolejne urodziny No to coraz bliżej, no jakby wiesz, no i tu jakby nie ma się co oszukiwać, no.
Tak, no to jest duży temat przemijania. Akurat może dla mnie jakoś tam prosty pod tym kątem, że ja czekam na niebo, nie? Więc
Dobra, dobra, wiesz, czekasz, czekasz, ale to też nie jest tak, że...
że mi jest trudniej myśleć o tym, że odejdą bliscy mi ludzie, niż o tym, że ja, tak?
No ale no to dlaczego, skoro sobie pojadą do nieba i będzie takim fajnie?
Bo będę <laughs> tęsknić.
No nie bądź samolubem.
Jestem trochę niestety. I że to jest też bardzo o przekonaniach, jakie mamy. Nie? Że jedno to jest przemijanie, drugie to jest przekonania związane często z oczekiwaniami, czyli że ja powinnam już coś. I być może stąd jest jakiś dyskomfort w nas też.
Czyli co? Ogólnie to fajnie jest mieć tyle lat, ile mamy.
Tak.
No właśnie, możecie nam powiedzieć, czy wy się dobrze czujecie w swoim wieku. A jeśli nie, to dlaczego nie? Pogadajmy o tym.
Tak, i życzymy wam, żebyście się dobrze czuli w swoim życiu, w tym miejscu, w którym jesteście.
Ja w ogóle jeszcze tylko powiem, że uważam, że w pewnym sensie ten wiek, który mamy, jest zawsze najlepszy, bo to jest ten, który jakby mamy.
Mhm.
Więc on jest najlepszy, bo jest.
Tak.
Rozumiesz? To, co było, to jeszcze jakby tego nie ma, a to, co będzie, to nie wiadomo.
Tak, rozumiem. Tak.
Więc to, ile mam dzisiaj lat, jest najlepsze, bo właśnie mam tyle.
Tak. Otóż to.
A jestem mądra, Jezus. Dobra.
Jesteś. Pa, dobrego dnia.
Pa!